No siemaneczko, a ja jestem w Trzech Koronach i zaraz wam pokażę, jak wyglądają tutaj browary. To są kadzie, szkoda, że nie jest zapalone światło.
Hej wszystkim. Przyjechaliśmy do restauracji Trzy Korony. Zamówiłam dwa rosołki z cielęcinki, e, tackę piwną na przekąskę, a na koniec zamówiłam placki ziemniaczane z pieczarkami i z natką pietruszki e, oraz polane to będzie wszystko kwaśną śmietaną. Pycha.
To stanika ci wpadło. Tu masz.
Serio coś tu wpadło?
Tu masz.
Jak ja tu nie mam stanika.
<laughs> Cicho. To się nagrywa. A więc tak, siemaneczko, jesteśmy w Puławach, w restauracji Trzy Korony. Także słyszeliście przed chwilą, co Kasia zamówiła. Ale zobaczcie, jak jest tu pięknie. Tu siedzi za mną na trzeszczącej huśtawce. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać, tego trzeszczenia. A zobaczcie tu z przodu, jak to wygląda. A z przodu po prostu jest bajeczka. Wisła sobie płynie. Nie no, pięknie jest tutaj. Dziękujemy. Zaraz go zjemy. Spłaszczam ci twarz.
No. Boże, tu trzeba cały czas mieć poprawione włosy do wszystkiego.
Jemy ten rosołek. Okazało się, <laughs> że ja tego nie nagrałem. Widzieliście Kasię, która mówi o, o tym, co, co ma, my tu mamy. W rosołku znajdują się takie kluseczki, czy to są pielmini, czy nie pielmini. Niech będą, że to są kluseczki z cielęciną. Bardzo smaczne.
Rosół bardzo dobry. Jak u mamy.
<laughs> Przecież mówiłeś, że mama nie gotuje.
Teraz nie gotuję, ale wcześniej gotowałam.
Jak ona delikatnie je, zobaczcie.
I te kluseczki. Pycha. W środku jest mięsko, cielęcinka. Mm.
<laughs> Ona przejmuje mój kanał. Uwaga, uwaga.
A jak ktoś lubi cielęcinkę, to polecam, pycha. Czysta cielęcinka.
Rosołek smaczny. Nie jest jakiś bardzo, bardzo wykwintny, ale z tymi kluseczkami bardzo fajnie smakuje. Czekamy na dalszą część uczty.
Tu takie mięsiwo wjeżdża, ja tu motorówki nagrywam.
Dziękujemy.
Dziękujemy. To są krążki cebulowe, frytki. To są placki ziemniaczane ze śmietaną. No pachnie bardzo ładnie. <laughs> Jest coraz ciemniej i nie wiem, czy ja się nagram tutaj. <laughs> Cóż za zmiana bluzy.
Ty mi, ty mi, ty mi tak nie rób.
Dobra, nakładaj normalnie ręcznie.
Nie.
Jezu, to do jutra nie nałożymy.
Yy, spróbuj wszystkiego. Bardzo dobra jest ta sałatka, polecam ją. Reszta jest dla ciebie. To jest pyszne, wiesz?
To jest pyszne, wiesz?
Wiesz, polecam. Yy, te skrzydełka też są pyszne, bo już jadłam nieraz.
Ciebie nie gryzą komary?
Yy, gryzą, ale mówią, że złego diabli nie biorą.
No i co to jest? Boczuś z czym?
Ze śliwką suszoną. Pycha.
Dobra, ja jem, bo mi zaraz wystygnie. Ja bym powiedział tak, jedzcie szybko, bo się ściemnia. Udało się, złapałem go.
Komarka?
<laughs> Nie komarka. Fryteczka. Krążki cebulowe. Smaczne. Takie akurat do browarka, którego nie pijemy. <laughs>
I nie będziemy pić.
Wszyscy wiedzą, że ja nie piję alkoholu. Dostajecie tutaj w takim mikroklimacie sałatkę. Bardzo smaczna, tylko troszkę, troszkę malutko. No i co? I dostajecie też skrzydełka. No tu jest taki zestaw typowo piwny. Bo tu się można napić rzemieślniczego piwa. Mam dla was niespodziankę, ale muszę zapytać producentki, czy ja mogę w ogóle o tym mówić, że ja będę występował w programie. Ale jak się dowiem, to wam powiem. Bo dostałem się do programu. <laughs> Na razie nie mogę powiedzieć jakiego. Mm. Taki koperkowy. Koperkowo, majonezowo, chrzanowo, jogurtowy. Jak mnie napier... Jak mnie gryzą komary, to jest po prostu... To jest łódko?
Mhm.
To teraz jem z perliczki łódko. Ej, naprawdę, to jest jakieś takie z jakiegoś miniaturowego czegoś, nie?
Mhm.
A to jest jakiś kurczak, czy...
To jest skrzydełko. Miś.
No to co mi tu mówi, że to łódko? <laughs> Ona mi mówi, że to łódko jest. Ja mówię, jakieś malutkie to łódko. No klimacik jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry.
O, dzięki. I stała się światłość i nareszcie jestem oświetlony. Tu chłopaki z boku chyba mają jakąś imprezę, więc niestety, ale będzie ich chyba słychać. Dobre. A to dla nas, do wycierania? No, serwetkę to mają konkretną.
Tam. Fajnie, nie?
Fajny to to jest klimat. A jedzonko takie piwne. <laughs> Ale lubimy frytki, prawda? Dzisiejszy odcinek sponsoruje Coca-Cola. Dobre te krążki. Ogólnie bardzo dobre. No wiesz, tu za bardzo nie ma być co niedobrego.
Mhm.
A chcesz tego białego?
No.
Zjesz tą sałatkę chociaż?
Mm-mm.
No zjedz.
Nie.
Czego?
Bo mi nie smakuje.
Czosnek chyba w niej jest. Jest pomidorek, ale to tak posiekany, powiem wam. Mało trochę tego, nie? Słucham?
Dobry boczek.
Dobry, no w boczku to ciężko, <laughs> żeby nie był dobry boczek. Pierwsze co, to klimat. Bardzo ładna restauracja. Piękna sala bankietowa jest w środku. Nagrywam czasami wesela i też robię zdjęcia na weselu. Więc powiem wam, bankietowa sala jest po prostu naprawdę super. Bardzo ładny film by tu wyszedł w niej.
Jest na dole restauracja i widać, przy tobie robią piwo. Mi się już się najadam.
Naprawdę? Zjedz chociaż połowę.
Jedz.
Wiesz, że ja boczuś to ja uwielbiam.
To jedz.
Musisz zjeść tego placka ziemniaczanego.
Mamy placki ziemniaczane z pieczarkami. A zaraz spróbujemy. Nie są za bardzo spieczone, są pulchniutkie.
Mówisz, mówisz o mnie? Czy o placku?
Nie, o placku.
Ja też jestem pulchniutki trochę.
W życiu takich placków nie jadłam, nawet w domu.
Naprawdę?
Mhm.
No to wyjątkowe muszą być te placki.
Naprawdę, mówię wam. Placek jest puszysty, nie jest glina. I te pieczarki, rewelacja. Ugrillowane. W jakichś przyprawach. Pycha. Ja się tak najadłam, że Jezus Maryja.
Naprawdę? To ja tak mało. Ja zamiast tych kurczaków to bym mógł jeść po prostu sam boczek.
I co, dobre to jedzenie jest, nie?
No, fajny klimat. Dobra, wcinam to i zaraz spróbuję tego placka.
Nie zmarnuje się nawet fryteczka. Mówisz, jak mnie gryzą jebane.
Ale mi nic nie gryzie nigdy w życiu. Mnie, zawsze wszystko mnie gryzło, teraz mnie nic nie gryzie.
Bo teraz przeszło na mnie, bo ja jestem słodziutki.
Bardzo dobrze. Zostaw to już. Jedz ten placek.
Masz ci, babo, placek, kurwa.
Już jedz.
Próbuję placek.
I, i pieczarkę do tego. Bo to jest połączenie.
No placek smaczny. Tylko trochę mało słony, nie?
No to masz pieprz i sól.
Dobra, spróbujemy pieczareczki. No pieczareczki czuć, że na masełku robione. Pie- <laughs> pieczareczki są na masełku robione.
Zjadaj to szybciej.
Placek ziemniaczany, nie jestem znawcą placka, od razu mówię. No ale niezły. Odmiana.
Jak wszystko w porządku?
Tak.
Coś potrzeba?
Nie, już nie.
Nie, dziękujemy.
Można to zabrać.
Dobrze, mogę zabrać, tak?
Tak, bo my już
Dokończę tak.
Dobrze.
kończymy i uciekamy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Wszystko było pyszne.
Cieszę się.
Ja nie lubię kłamać pana.
Było pyszne.
No, znaczy się znalazłem się. Weź no zjedz ze mną tego placka.
Nie mogę, daj spokój, chodź.
Weź no to i się nagraj sama.
Nie.
No jesteś mistrzem selfiaków, to weź nagraj.
Nie.
Przecież ja się odcielę, jak to zjem.
Już nie jedz tego miś na siłę.
Zjadam. Muszę to zostawić.
Dobra, już. Dokończysz w samochodzie, jak będziemy już wracać sami. Gadanie. Boże, co do cna wszystko zje.
Ja jeszcze pietruszkę zjem. Trzeba jela. Widzimy się później. Także bardzo polecam to miejsce. A przede wszystkim dlatego, że jest tu bardzo ładnie. Dla samego po prostu tego klimatu zjedzenia nad Wisłą. No bo jedzenie to powiem wam tak, no, do jakichś wybitnych smaków nie widziałem. Dobra, na razie w takim razie. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Nara, piona.